Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem Pabellus, a to jest urodzinowy odcinek Dawn of Man. Tak, dzisiaj dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku kanał GraNaKompa kończy pierwsze e, urodziny, obchodzi właściwie pierwsze urodziny, może, e, może tak będzie bardziej poprawnie. No i cóż, będziemy te urodziny, moi drodzy, celebrować aż do soboty. A w sobotę wielki finał, czyli live, dosyć długi live z niespodziankami, także zarezerwujcie sobie e, czas, tak mniej więcej po dwunastej, trzynastej. No i bądźcie na tym, na tym live'ie, bądźcie aktywni na czacie, bo przygotowaliśmy kilka niespodzianek. <laughs> A jakich? Dowiecie się w sobotę. Słuchajcie, mm, cały czas jakby tutaj te, te, te chaty ulepszam, może przyspieszymy sobie czas. E, Przybył handlarz, ale on nic ciekawego i tak nie miał, zresztą my, my nic tutaj nie, nie potrzebujemy takiego, żeby, no, żeby korzystać z usług handlarza, ponieważ jakoś sobie tam radzimy. Próbuję dozbierać do dwudziestu pięciu punktów, tak żeby wejść w erę żelaza i myślę, że powinno to nam się udać na, na dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku w ten sposób. Ach, czwarta trzydzieści rano, więc jeszcze nie spałem. <laughs> Mój mózg pracuje bardzo wolno o tej godzinie, po tak długim czasie niespania, bez odpoczynku. Próbuję znaleźć jeszcze konie i no to takie, wiecie, wiecie jak to jest. To jest jak szukanie igły w stogu siana, tak na dobrą sprawę tych koni jest bardzo, bardzo mało, chociaż chwila, to tutaj byśmy mieli? Nie, tutaj, tutaj nie będzie nic. Warto sprawdzać takie większe skupiska zwierząt, nie sugerować się tym, że jeden ma rogi i tak dalej, że to będzie całe stado, bo ja już nieraz naciąłem się i wśród takiego stada krążyło też takie statko innych zwierzaczków. W związku z tym wolę, wolę sobie sprawdzić i mamy, słuchajcie, koniki, ale tu jest tylko jedno młode. Nie wiem, czy ktoś z naszych tu da radę dotrzeć, tak żeby nie dednął z głodu czy, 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 czy z pragnienia. Co my tutaj mamy? Wilki. Hmm. No, będzie ciekawie. Dobra, przyspieszmy sobie czas. Yy, śledźmy może te konie. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że, że nic, że nasi tutaj dotrą. O, o. I tam by, była jazda. Czyżby już po młodym? E, mogliśmy śledzić tego młodego, wiecie? Ale wydaje mi się, że już po młodym, więc...
Taki oto peszek. Hmm. No to nie będzie konia. <laughs> Nie będzie konia. Jak tam stoimy z, owca, z kozami? Cztery kozy. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Noże się kończą. Co takiego? Dlaczego tak? Przecież z tego, co mi wiadomo, to tam noże były na całkiem przyzwoitym poziomie. Ruda miedzi. Okej. Jeżeli chodzi o miedź, to nie, nie potrzebujemy jej aż tak dużo, żeby kilka kopalni robić. Bo chyba dwie mamy, ale pewności nie mam. Yy, tylko cztery rudy miedzi mamy. Dwie sztuki węgla drzewnego. Aha, bo my drzewa nie mamy. No to nie, tak nie może być. Tak nie może być i teraz to będziemy naprawiali. Eee, co tutaj się wyrabia? Tu jest ścinka, obszar pracy, zbieranie taniny. To nie, tych drzew im nie będziemy wycinać, bo już i tak ich dosyć daleko mm, jak smitowałem z tym, z tym zbieraniem tej taniny nieszczęsnej. W związku z tym niech już mają. E, powycinajmy tutaj drzewa. Myślę, że te nie są akurat do niczego potrzebne, więc e, ja im tak wolę, słuchajcie, ręcznie dać e, za zadanie ścinanie tych drzew, ze względu na to, że e, jakieś głupoty oni robią, jak się im obszar wyznaczy do automatycznego, znaczy automatycznego, no nie no, tam musi dojść jakiś człowiek, no i, i musi to drzewo rzeczywiście ściąć. Ale tutaj zauważyłem, że jak im zlecę, to, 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 to przyjdzie większa grupa, wytną, później z osłami przyjadą, zabiorą i jest święty anielski spokój, a drewna mamy. Mm, więc okej, no tylko nie mamy tej ciągłości, więc trzeba pilnować oczywiście, trzeba pilnować. Dobra, mamy zimę, no to fajnie, kurczę, <laughs> na zimę tych domów jeszcze nie, nie postawili, niedobrze. Tym bardziej, że kamień jest. Może to o to drewno chodzi, sprawdźmy. No tak, chodzi o drewno. E, dobra, to oni zaraz tam, mm, zaraz tam ogarną sytuację. Znowu przybył handlarz. E, mnie naprawdę handlarz nie, nie interesuje, chyba że, chwileczkę, momencik. Coś zaryczało. E, czy ty miałbyś drewno? Nie. Niedobrze. O, on ma konie, ale prowizja wysoka. Nie, uciekaj mi stąd, zabieraj mi się z mojej wiochy. E, nie będziesz mi tutaj e, zdzierał z moich osadników. Cyna nam się skończyła, no więc to jest problem. To jest problem i trzeba sobie z tym problemem jak najszybciej poradzić. Co tutaj jest? Kopalnia miedzi. To będzie krzemień, ok, nie ma problemu. Natomiast musimy znaleźć, moi drodzy, cynę. I teraz tak.
Tutaj nie ma. Tu jest żelazo. Oj, coś obawiam się, że... O, tutaj jest. Dobrze, w porządku. Tak, ruda cyny, ruda miedzi. W porządku, to wyznaczmy im obszar wydobywanie rudy. O, o, będą mieli tutaj dużo zadań. I tutaj myślę, że można... To jest krzem... Nie, co to jest? Co, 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 co? To nie po tej stronie. Dobra. To tutaj można też wydobywanie rudy im zlecić. Tutaj całkiem fajne skupisko. Będzie co zbierać, ale to dopiero jak wkroczymy w erę żelaza, to, to wówczas będziemy zajmować się tym, e, tym wydobyciem. Tutaj mają krzemień, więc będzie całkiem, całkiem fajnie. Tym bardziej, że to wszystko jest w danym obszarze. Dobra, dziewiętnaście punktów, słuchajcie, brakuje nam sześciu punktów do mm, osiągnięcia wyznaczonego celu, więc skoncentrujmy się na tym. No i co? Te noże, tak? Noży wam brakuje. Co my tutaj możemy... Krzemienny nóż. Krzemienny nóż, potrzebujemy patyków i potrzebujemy krzemienia. I tak jak krzemień jest, to... Aha, patyki, no dobra, dostar- dostarczyły się. W porządku. Poczekajmy sobie troszeczkę, zobaczymy, co los przyniesie. No dobrze, ja tutaj jeszcze, e, słuchajcie, zrobiłem e, kilka rundek, e, przeczesując okolice, szukając koni. Niestety tych koni nie znalazłem. Osły, no osły nawet tutaj podeszły. E, więc no cóż. Mamy tyle, ile mamy. Mamy trzy koniki i, i to nam na razie musi starczyć. Ja mam tylko cichą nadzieję, że te konie będą nam się tutaj jakoś rozmnażać chętnie. Osłów mamy dziesięć, więc no jest czym jeździć. Tak na dobrą sprawę jest czym jeździć. Wozy też cały czas są w produkcji. Ogarniam kolejne dwie chaty, tak żeby je, żeby je ulepszyć już do, do tych takich murowanych. One są lepsze, większy prestiż. No i oczywiście znowu więcej osób, tak? Bo, bo te lepianki cztery osoby, tak? Cztery osoby, dokładnie. Natomiast chaty murowane, no to już pięć osób i, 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 i tak na dobrą sprawę to nam się bardziej opłaca, no dzięki czemu nie, nie, nie trzeba stawiać nie wiadomo ile, ile chat. Gdzie obszar rudy się wyczerpał? Tutaj się wyczerpał obszar rudy. E, dobrze, ruda cyny, a tutaj była też ruda cyny. W porządku, nie ma, nie ma najmniejszego problemu. E, my w tym momencie możemy postawić tutaj dwie kopalnie, już tak zawczasu, bo ja oczywiście to zapomnę. Mm, nie to.
O, tutaj, proszę bardzo. Ciach. Tam miedź też wydobędą, to, to postawimy kopalnię i będzie, myślę, dobrze. Jesień. Chaty stoją, dobra, to już nie będziemy tutaj robić nic takiego zdrożnego, co by im <laughs> nie zaszkodzić, bo ktoś z wyziębienia nam umrze i właśnie, dopiero będzie. Także nie, lepiej, lepiej nie, poczekamy sobie, przeżyjemy jakoś tę zimę, poczekamy do, do wiosny, no i wtedy dwie, tak na dobrą sprawę, ostatnie chaty. Ach, czy ostatnie to tak do końca nie wiadomo, bo może te grusze trzeba będzie ściąć, która tutaj, która tutaj stoi. No i dostawić jeszcze chaty, o ile będziemy chcieli więcej osób przyjąć, a pewnie będziemy chcieli, więc tak też zrobimy. Na razie to te dwie chaty musimy ogarnąć. Ja im jednak, słuchajcie, wyznaczyłem ten obszar do ścinki, do wycinki drzew i znajduje się on tutaj, w tym, w tym miejscu. Nie ma co prawda dużo drzew, bo tam cztery drzewa ogarnia? Trzy. Nie, cztery, a jednak cztery. No, zapomniałem o tym badylu. Natomiast myślę, że może by zmienić to miejsce albo dodać miejsce gdzieś tutaj w tych okolicach. Ewentualnie może gdzieś jakoś tu. Krowy. Krowy, no może byłoby złapać, spróbujmy, złapmy coś tam, będzie zawsze in plus dla nas do wyżywienia. Tym bardziej, że znowu wyobraźcie sobie, jest problem z, z jedzeniem. Więc trzeba było zapolować, trzeba było mięcha tutaj zwieść. Czy to mięso się w ogóle wysuszyło? No coś tam się wysuszyło, ale jeszcze cztery surowe są. Dobrze, przyspieszmy sobie czas, zdobyto mleko i słuchajcie, dzięki temu, moi kochani, mamy dwadzieścia pięć punktów i możemy wejść w erę żelaza. Będziemy mogli... Co będziemy mogli robić? Kopalnię żelaza będziemy mogli stawiać, będziemy mogli zrobić sztandar. O, będziemy mogli zrobić dymarkę w końcu. W końcu będzie dymarka. Będzie można zrobić kowala, tworzenie stali, no i oczywiście różne fajne, ciekawe narzędzia oraz broń z żelaza. Także, także bardzo, bardzo fajnie. No i oczywiście stop żelaza też będzie można wykonać. To wszystko, słuchajcie, trzeba będzie sobie odblokować. Energia wodna. Bardzo jestem ciekawy tej energii wodnej, co to, co to będzie. Kopanie studni.
Kopanie studni? A my tutaj odblokowamy... Od... Zaraz, zaraz, czekajcie. A, wymaga kopania studni. Okej, a można odblokować młyn wodny. Ale nadal zastanawiam się, ta energia wodna to chyba, yy, myślę, do napędzania tego młyna i coś mi się wydaje, że tutaj yy, zamiast moździerza będziemy mogli używać yy, młyna wodnego do, yy, do wyrobu mąki. To może być całkiem niezłe rozwiązanie. Nie wiem jeszcze, gdzie to ustawimy. Zobaczymy. Co tutaj? Wzmocnione fortyfikacje. O, bardzo ciekawe. Wzmocniona brama. Wieża strażnicza. Dobrze, że tych wież strażniczych, strażniczych nie postawiliśmy, dlatego że my sobie całkowicie radziliśmy z tymi bandytami, z atakami. Owszem, czasami zginął jeden człowiek, czasami dwóch. No, no jakby pomijam tego faila, którego tam strzeliłem, gdzie prawie pół wiochy wytłukli. No ale tak to sobie radziliśmy. Pieczenie, proszę bardzo. Będzie można postawić piec i, i będą chleby. Super, bardzo fajnie. No i zaawansowany megalityzm, będziemy mogli zrobić kopiec. No to co, kochani, wchodzimy w takim razie w erę żelaza. No i mamy to. Słuchajcie, mamy to. Yy... Myślę, że będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze, aczkolwiek to kolejne kilka odcinków tutaj trzeba będzie poświęcić na to, żeby, żeby odblokowywać rzeczy, tym bardziej, że zobaczcie, dwadzieścia punktów na samego, na samego kowala potrzebujemy tutaj, prawda? Także, no, tworzenie stali. Ach, będzie się działo. E, przybył handlarz. No to dobrze. Teraz możemy zobaczyć, co ten handlarz nam tutaj e, oferuje. No, ale możesz tak... O. Zobaczcie, młyn wodny i prowizja niska. Co ty by... Uuu, panie dziejku. Przecież ja tutaj nic nie mam, chociaż ten len. Ile ja bym musiał tego sprzedać? No zobaczmy, bo lnu mamy naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo i tak, yy, tak naprawdę to on nam zawala miejsce w magazynach, ponieważ nasi nie są w stanie tego przerobić i może byśmy tutaj sobie tym lnem sfinansowali młyn wodny. O, to by było dosyć nawet ciekawe rozwiązanie. Proszę bardzo. Widzicie, sześćdziesiąt osiem lnu jeszcze e, zostało. Ciach. I mamy to, słuchajcie, no i mamy młyn wodny, patrzcie. Ale fajnie. Dobra, to teraz wejdźmy w takim wypadeczku hmm, chyba w produkcję, nie? No, jest młyn wodny. Potrzeba dwa... Yy, aha, to jest chyba kamień albo...
Czekajcie, czekajcie. Krzemienia widzę, że nam brakuje. Ehm, ale zakładam, że jest to kamień. E, czyli dwie sztuki kamienia, cztery sztuki drewna i dwie sztuki słomy. Okej, tutaj będzie piec. Nie wiem, gdzie będzie dymarka. Ehm, być może tutaj. No dobra, zobaczymy. Na razie młyna nie stawiam. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, że byliście. Napiszcie w komentarzach, co, co sądzicie. Może jakieś pomysły znowu będziecie mieli ciekawe. Mm, więc sekcja komentarzy jak zawsze należy do Was. Pamiętajcie o sobocie pierwszego czerwca, o live'ie. Zarezerwujcie sobie czas tak po dwunastej, trzynastej i wpadajcie. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa!